Pani Doroto, czy często Pani podróżuje po Polsce i zatrzymuje się w hotelach?
Tak, z racji tego, co robię, jestem zmuszona wiele razy w ciągu miesiąca gdzieś wyjechać, opuścić Warszawę. Często jest to w tej chwili Kraków, Pomorze, Wrocław, więc to są takie właśnie okazje, żeby odwiedzić dobre hotele, żeby spać w dobrych łóżkach, a właśnie sieć Accor to przede wszystkim wspaniała pościel, taka szeleszcząca i tak ciepła i tak miła, że naprawdę można opuścić swoje własne łóżko w poczuciu, że również można się wyspać.
Właśnie chciałem zapytać, czy ma Pani takie konkretne hotele wybrane, w których zawsze jedzie do tego Krakowa, do Warszawy i wie, że tam chce się zatrzymać.
Tak, tak. Ja bardzo lubię Kraków Mercure, to jest taki nowy Kraków, na którego otwarciu też miałam przyjemność być i jest piękny design w tym hotelu, szczególnie w Mercurach. Oczywiście ten Novotel, który ma największą salę tutaj konferencyjną no może nie w Warszawie, ale w sieci hoteli Accor.
Może niekoniecznie Novotel, ale grupy Accor, tak. Byliśmy z mężem w Neapolu na przykład jakiś czas temu i grupa Accor zaproponowała nam taki hotelik butikowy, bardzo, bardzo sympatyczny. Bardzo to było miłe doświadczenie. On był jedyny w swoim rodzaju, no i w pięknym miejscu. Jak tylko mogę, to staram się patrzeć na tę sieć, bo ona ma właśnie bardzo dużo różnych typów hoteli. Ma hotele tańsze, droższe, bardzo takie budżetowe, jak to się mówi, czyli ekonomicznie opłacalne, ale też takie ekstrawaganckie trochę bardziej. Niekoniecznie w Polsce, nie wszystkie te hotele są oferowane w Polsce, ale jak w Polsce jeździmy, to również bardzo często korzystam z tej sieci.
Ja nie często, dlatego że ja jak marynarz mam w każdym mieście znajomych i przyjaciół i staram się mieszkać u nich. No tu zdarza mi się Novotel, zdarza mi się Mercure, ale zdarza mi się, no przede wszystkim zdarza mi się Grand Hotel, który jest własnością Novotelu i uważam, że to jest najlepszy hotel w Polsce. Wie pan, ja strasznie, mówię pan, no w każdym mieście jak marynarz mam żonę i po prostu zajeżdżam i zamieszkuję, także nie mam, ale wolałabym w hotelu i gdybym mogła mieć takie przyziemne życzenie, to bym chciała mieć apartament właśnie na przykład tu w Novotelu.
Czy ty lubisz podróżować po Polsce i bywać w różnych hotelach?
Tak. <laughs> Lubię, uwielbiam podróżować po Polsce i za granicą. I lubię przebywać w różnych hotelach. <laughs>
Jakieś ulubione miejsce?
Uwielbiam góry. Góry, jeziora, znaczy generalnie naturę w Polsce. Jest pięknie. Więc szczególnie zimą w górach, latem nad morzem czy nad jeziorem.
Tak, ja bardzo dużo podróżuję, nie tylko po Polsce, ale po całej Europie, ponieważ my bierzemy udział w Mistrzostwach Europy, więc ja właściwie jestem cały czas na walizkach, hotel jest moim drugim domem i za każdym razem, jak oglądam fajne przestrzenie, jak oglądam, że się rozbudowują tego typu sieci, to naprawdę bardzo się cieszę z tego powodu, bo lubię Novotel, lubię Accor i rzeczywiście bardzo często u nich bywam.
To co cię dzisiaj zachęciło, żeby tutaj przyjść?
Przede wszystkim chciałam przyjść i zobaczyć te przestrzenie, chciałam zobaczyć, porozmawiać z ludźmi, których znam stąd i tak jak mówię, kibicuję, ponieważ bardzo często bywam, więc gdzieś jest bliski mojemu sercu.
Myślę, że możemy powiedzieć, że jest to miejsce dla wszystkich. My jesteśmy hotelem czterogwiazdkowym, tak? Więc nasza oferta jest taką ofertą wypośrodkowaną. Możemy powiedzieć, że to wszystko zależy od tego, jaki jest sezon, czy będzie to sezon wysoki, czy niski. Myślę, że każdy może znaleźć tutaj ofertę dla siebie. Także to jest coś, co nas wyróżnia, tak? Że jesteśmy otwarci zarówno dla gości biznesowych, jak i dla rodzin. Nasze pokoje są też bardzo zróżnicowane. Są to pokoje zarówno typowo biznesowe, jak i są to pokoje, które ze względu na swoje ustawienia dają możliwość właśnie pobytów rodzinom, tak? Rodziny mogą też korzystać z przedłużonych check-outów podczas weekendów, więc no, każdy znajdzie coś dla siebie w marce Novotel.